Poznajcie Kasię. Kiedyś pełna energii, lecz jej wewnętrzna iskra zaczęła niepokojąco przygasać. To historia Kasi, ale być może w jakimś fragmencie jest także twoją historią. Kasia początkowo myślała, że to tylko zwykłe przemęczenie, ale ono nie ustępowało, a wręcz narastało. Wkrótce dołączyła do niego mgła mózgowa, utrudniająca codzienne funkcjonowanie. Zauważyła też problemy z utrzymaniem wagi, jej włosy i skóra straciły dawny blask, a nastrój stał się nieprzewidywalny. Pytała samą siebie, co się ze mną dzieje, czując, jak traci kontrolę. Po wielu wizytach u specjalistów i licznych badaniach w końcu usłyszała diagnozę HASHIMOTO. To choroba autoimmunologiczna. Oznacza to, że jej własny układ odpornościowy, produkując przeciwciała, takie jak znane anty-TPO, zaczął atakować jej tarczycę. Ten niewielki gruczoł w kształcie motyla, kluczowy dla metabolizmu, znalazł się pod ciągłym ostrzałem. Skutkiem była postępująca niedoczynność. Tarczyca Kasi produkowała coraz mniej niezbędnych hormonów. Zastanawiała się, dlaczego właśnie ja? Dowiedziała się, że HASHIMOTO często ma podłoże genetyczne, ale do jego aktywacji potrzebne są zwykle dodatkowe czynniki: przewlekły stres, nieodpowiednia dieta, czasem przebyte infekcje. Zrozumiała, że na przykład gluten u osób z jej predyspozycjami mógł działać jak prowokator. Choć diagnoza była trudnym ciosem, dla Kasi stała się także nowym początkiem, szansą na świadome działanie. Cel był jasny: wyciszyć stan zapalny, obniżyć poziom przeciwciał i pomóc organizmowi odzyskać utraconą równowagę. Oto kluczowe kroki, które podjęła Kasia. Po pierwsze, dieta. To była rewolucja. Pożegnała gluten, nabiał, soję i, co bardzo ważne, cukier rafinowany. Początki wymagały dyscypliny, ale stosunkowo szybko zaczęła odczuwać pierwszą, motywującą poprawę. Po drugie, zdrowie jelit. Wiedziała już, że wiele problemów autoimmunologicznych ma swoje źródło właśnie tam. Zaczęła więc troszczyć się o swój mikrobiom. Po trzecie, zmiana stylu życia. Nauczyła się radzić ze stresem, odkrywając spokój w jodze i medytacji. Zaczęła dbać o regularny, jakościowy sen. Wprowadziła też codzienny ruch, nawet zwykły spacer okazał się bezcenny. Po czwarte, mądra suplementacja. Badania wykazały niedobory. Pod kontrolą specjalisty zaczęła uzupełniać selen, witaminę D, cynk i magnez, kluczowe dla jej tarczycy i odporności. Mijały miesiące. To była prawdziwa podróż, pełna świadomych wyborów. Kasia powoli, lecz systematycznie odzyskiwała energię. Mgła mózgowa zaczęła ustępować, a myśli stawały się jaśniejsze. A jeśli chcesz porozmawiać o chorobach tarczycy, podzielić się doświadczeniami albo po prostu dowiedzieć się więcej, dołącz do naszej wspierającej społeczności na Motyle.